Cresce piano piano.
Sono ti amo, se viene lasciamoci ti amo. Io sono ti che non ha freddo nel cuore nel letto con ti amo. La porta un guerriero di carta igienica e dammi il tuo volo, fammi di fare l'amore, ti amo, vesti la rabbia di
Dzień dobry. Zostały mi dosłownie 3 tygodnie we Włoszech. Niedługo kończę swoją przygodę z tą wymianą. Może później jakoś bardziej to podsumuję, bo chcę teraz iść do biblioteki. Jestem już po sesji tutaj włoskiej, ale mam jeden egzamin do napisania w Polsce, także pora zacząć się uczyć.
Za dosłownie tydzień jadę do Zurychu, bo chciałam sobie z moją koleżanką zrobić jeszcze takiego tripa kończącego ten cały semestr. Dużo podróżowałyśmy, ale było to tylko we Włoszech i trochę żałuję. Ciągnie mnie zawsze w inne miejsca, w miejsca, w których mnie jeszcze nigdy nie było. Właśnie. Ostatnio natknęłam się na takie słowo. Na Instagramie chłopak opowiadał o słowach, które wyrażają jakieś emocje, ale nie ma ich w języku polskim. Chwila, postaram się to znaleźć. Emocje, które nie istnieją po polsku. Jest takie niemieckie słowo Fernweh, coś takiego. Fernweh, Fernweh. Tęsknota za miejscem na ziemi, gdzie cię nigdy nie było. Uczucie wielkiej potrzeby podróżowania, odkrywania nowych miejsc. Ból tęsknoty za takimi odległymi miejscami, w których nas jeszcze nawet nie było. I odnajduję w tym siebie. W każdym razie jedziemy do Szwajcarii. To jest bardzo krótki trip, tylko na 2 dni. Z Mediolanu do Zurychu jest 5 godzin autobusem. Pociągi pewnie są jeszcze szybsze, ale też droższe. Także cieszę się bardzo. To głównie chyba tyle z takich nowości. Mogę jeszcze opowiedzieć jeden story time. Rzecz, która się wydarzyła jakiś czas temu. Zrobiłyśmy raz imprezę z okazji Andrzejek. Zaprosiłyśmy swoich znajomych, głównie Włosi, Portugalczyk też był, kilku Polaków. Stwierdziłyśmy, że będziemy siedzieć w moim pokoju, bo jest najbardziej przestronny, najwięcej miejsca tutaj jest. Na środek położyłyśmy moje biurko, wokół jakieś krzesełka, ale dlatego, że mamy za mało krzeseł, bo chyba tylko 6 czy 7, to pojawił się taki pomysł, żeby użyć mojego łóżka jako kanapy. <laughs> Siedzieliśmy też na tej kanapie i w jednym momencie usiadły chyba 4 czy 5 osób i nagle bam, łóżko zawalone. Jeszcze byłoby względnie okej, gdyby to były te deseczki takie drewniane, ale to normalnie cały metal się zagiął. Nie wiedziałam, jak to zadziałało. Ogólnie bardzo fajny to był wieczór. Robiliśmy wróżby i długo gadaliśmy, śmialiśmy się i było naprawdę super. W następnych dniach po prostu byłam zdenerwowana, smutna, zła i nie wiedziałam po prostu, co robić. Byłam wkurzona na siebie, że tego nie przewidziałam, na nich wszystkich, że nad tym siedzieli. Mimo że jakby no, było to po to, żeby na tym siedzieć i byłam zdenerwowana na to, że to nawet nie był mój pomysł, żeby zrobić z tego łóżka kanapę i w ogóle. Spałam przez miesiąc <laughs> na materacu na ziemi. To łóżko się zawaliło, oni próbowali jakoś je naprawić, naprostowywali je, ale to nic nie dawało, bo ono już było jakby złamane w tym miejscu. Troszkę się śmialiśmy z tego, ale no generalnie nie podobało mi się to. Nie podobało. To nie jest mój pokój, ja wynajmuję. Płaciłam kaucję 300 euro na początku, którą chciałabym bardzo odzyskać. No i miałam, kurczę, wątpliwości. I stwierdziłam, dobra, jakoś muszę to zrobić. Znalazłam identyczne łóżko w Jysku. Mamy niedaleko na szczęście. Przyniosłyśmy je. Skręciłyśmy szybko. Nóżki to są z tego poprzedniego, bo wszystko było z nimi ok, więc wkręciłyśmy je i jest wszystko ok. Nie wiem, cieszę się bardzo, że sobie poradziłam w tej sytuacji. Uważam, że o wiele bardziej ją przeżywałam niż była potrzeba. To łóżko kosztowało 50 euro, to dosłownie ze swoją współlokatorką na pół się złożyłyśmy, więc taki koszt do przeżycia. Wiadomo, była to niepotrzebna sytuacja, niepotrzebne dodatkowe jakieś stresy i wydatki. Zastanawiałam się, czy mówić o tym właścicielowi. Najpierw stwierdziłam, nie, no dobra, nie powiem. Ogarnę to sama, on się nawet nie skapnie, takie samo łóżko i w ogóle. Natomiast był problem ze śmieciami gabarytowymi, bo żeby wyrzucić coś tak dużego, musisz się skontaktować z firmą, która to zwozi. Było dużo zabawy, więc powiedziałam właścicielowi. Napisałam mu dosłownie taką rozprawkę, że no to było przez przypadek, przepraszam, ja pokryję koszty i w ogóle normalnie całą swoją godność straciłam, pisząc tę wiadomość. Ostatnie zdanie to było, czy wymiary tego łóżka to są 2 metry na 90 centymetrów? I on na tę jakże rozległą wiadomość odpisał mi <laughs> tylko: tak mi się wydaje. Także nie wiem, liczyłam na coś. Nie, dobra, nie przejmuj się, <laughs> ogarniemy. Świat jest brutalny, ale o tyle dobrze, że jakby nie angażował się za bardzo w to i też nie zrobił sobie nic z tego za dużo. Odkupiłam łóżko, jest wszystko dobrze i poradziłam sobie jak dorosły człowiek. Dobrze mi idzie udawanie, że jestem dorosłą osobą. Jestem z siebie dumna. Teraz zabieram Was do biblioteki. Chciałam pogadać trochę o Erasmusie. Wiem, że niektórych interesują kwestie organizacyjne, typu na przykład koszty, więc tak, czy da się przeżyć Erasmusa korzystając tylko z tych pieniędzy, co się dostaje ze stypendium? Pewnie tak, ale mi by to nie starczyło.
Dlatego myślę, że warto mieć swoje oszczędności. Bardzo mocno korzystałam z tego czasu, dużo wyjeżdżałam albo wychodziłam ze znajomymi, czasem jadłam coś na mieście i tak dalej. Ilość pieniędzy, jaką dostajecie na całą wymianę, zależy chyba od kierunku, jaki wybieracie, no i od kiedy dokładnie do kiedy macie podpisaną tą umowę. Ja dostałam niecałe 3200 euro i to jest 90%, a później po całej wymianie następuje rozliczenie z tych 10%. Tak to u mnie wyglądało. Czy uczelnia pomaga Ci znaleźć miejsce zamieszkania, czy coś w tym stylu? Może zależy, u mnie w ogóle tak nie było. Nie wiem, co dokładnie jeszcze mogłabym powiedzieć na ten temat. Myślę, że jak macie jakieś pytania, to zapraszam do kontaktu albo w komentarzu, albo na Instagramie. Anyway, mam takie przemyślenia. Czasem jak trochę za długo siedzę w swojej głowie, to popadam w taki schemat, że świat nie jest zbyt przyjaznym miejscem. Ja jestem beznadziejna, wszyscy są beznadziejni, jest tyle problemów, z którymi trzeba sobie radzić, ale podróżowanie to jest jedna z tych rzeczy, które wyprowadzają cię z takiego ograniczonego myślenia, w sensie dają nową perspektywę, że nie wszystko się kręci tak wokół ciebie i ludzie radzą sobie naprawdę z przeróżnymi sytuacjami w życiu i pokonują różne przeciwności losu i nie da się całkowicie wyzbyć tego zła na świecie. Zło to jest też całkiem niejasne określenie i relatywne. W różnych miejscach na świecie się dzieją różne rzeczy i załóżmy w Polsce nazwalibyśmy coś złym, niedopuszczalnym, gdzie na drugim końcu świata dzieje się coś takiego na porządku dziennym i jest to niejako normą. Zło i dobro ma też kategorie estetyczne. Jednak nie o tym chciałam mówić za bardzo. Chcę przekazać to, że spotkały mnie tu naprawdę miłe rzeczy i chciałam poopowiadać trochę o moich ulubionych momentach z tej wymiany. A w tym wstępie mi chodziło o to, że czasem tak bardzo się zamykam sama w sobie, w swojej głowie, która wydaje mi się czasem, że mnie sabotuje i pojawiają mi się jakieś negatywne myśli na temat siebie i na temat świata, ale tak naprawdę jak się chwilę obejrzysz wokół siebie, poobserwujesz ludzi, to jesteś w stanie zobaczyć wokół siebie naprawdę dużo dobra w różnych rzeczach i ludziach. Pamiętam, jak tutaj przyjechałam i nie miałyśmy jeszcze dogadanego mieszkania, tego mieszkania, które wynajmujemy. Byłyśmy umówione z jednym gościem na oglądanie, ale jakoś tak wyszło, że nas wystawił, w sensie okazało się, że już wynajął komuś innemu i nie wiem, czy to błąd komunikacji, czy po prostu miał gdzieś naszą umowę. No i początkowo myślałyśmy, że właśnie tam będziemy mieszkać i trochę byłyśmy w kropce, nie wiedziałyśmy, co robić i jacyś znajomi, znajomych, znajomych, znajomych mojej koleżanki pozwolili nam u siebie zostać przez nieokreślony czas, ile będziemy potrzebować. Byłyśmy u nich równo tydzień. Oczywiście chciałyśmy zapłacić, a oni na koniec powiedzieli, że absolutnie nie ma takiej opcji. Ci ludzie zawsze nas sadzali ze sobą do kolacji, karmili nas swoim jedzeniem. To była para Rosela i Franco. Oni sprawili, że Czułam się naprawdę mile widziana w tym kraju. Dwie wystraszone młode dziewczyny, które nie były pewne, czy mają gdzie spać i nie potrafiły się porozumieć po włosku i z perspektywą, że muszą przeżyć jakoś tutaj pół roku. Także to, co zrobili ci ludzie dla nas, było zupełnie bezinteresowne. My się jeszcze starałyśmy jakoś odwdzięczyć, ugotować kolację, czy zapłacić, jak poszliśmy razem na lody. I nie dość, że zapewnili nam takie podstawowe rzeczy, to też po prostu byli bardzo mili i zainteresowani, chętni do spędzania z nami czasu. W sensie mam nadzieję, że to nie brzmi jakoś creepy, że dosłownie zamieszkałyśmy u jakichś nieznajomych i nagle traktowali nas jak członków rodziny. Trochę dla mnie było to dziwne i niekomfortowe, przyznaję, ale wydaje mi się, że to jest tylko i wyłącznie ta bariera mentalnościowa, jeśli chodzi o właśnie takie różnice w sposobie myślenia w różnych krajach. Bariera kulturowa. Pamiętam, że codziennie chodziłyśmy na spacer z Roselą i jej psami, bo ona pracuje w takiej organizacji, która zajmuje się porzuconymi zwierzętami. Ona sama miała 3 psy i jednego kota. Niestety nie mamy już na ten moment kontaktu z nimi. Raz zaprosiłyśmy ich na kolację, taką włoską kolację w naszym wydaniu. Bardzo się cieszę, że u nich na początku się zatrzymałyśmy, bo pokazali nam włoską kulturę w prawdziwym włoskim domu, z prawdziwego włoskiego zdarzenia, z prawdziwymi włoskimi osobami. Na przykład każda kolacja to była po prostu dwugodzinna celebracja. I pamiętam, że w ostatni wieczór, jak już następnego dnia miałyśmy się wyprowadzać do tego mieszkania, zabrali nas na deser po kolacji, żeby jeszcze trochę spędzić razem czasu, porozmawiać, zjeść coś dobrego. Ja pamiętam, że jadłam wtedy najlepsze gelato w swoim życiu. Mój wybór smaków to czekolada i pistacja. Jestem prostą dziewczyną. Było niesamowicie. Pamiętam, że wtedy napisałam wiadomość na tłumaczu i im pokazałam wiadomość z podziękowaniem za to, co dla nas zrobili i że tak nas przyjęli do siebie. Naprawdę nam to pomogło w tamtym czasie. Wydaje mi się to bardzo abstrakcyjną sytuacją, że ludzie, których nie znasz, tak bezinteresownie ci pomagają. Wydaje mi się to naprawdę niespotykane, żeby ktoś tak bardzo ugościł dwie dziewczyny z zupełnie innego kraju, z którymi no właściwie nawet nie da się porozumieć, bo oni nie mówili po angielsku. Wracając jeszcze do tego ostatniego naszego wieczoru, to wracaliśmy samochodem do ich mieszkania. W radiu zaczęła lecieć ta piosenka Ti Amo. I oni zaczęli ją śpiewać i zerkać na siebie. I był to taki ciepły wieczór, bo to był wrzesień. Niesamowita atmosfera jakiejś takiej miłości i ciepła. I pamiętam, że patrzyłam wtedy przez szybę w samochodzie i zastanawiałam się, co przyniesie mi te pół roku. Co ja tutaj w ogóle robię? Taka duża niepewność w związku z tym, co się wydarzy, ale też jakieś takie dziwne przeczucie, że wszystko będzie dobrze. Nie wiem, czy to była kwestia tej euforii, czy mojego poziomu cukru we krwi.
Ale to naprawdę była magiczna chwila. Dużo ciekawych rzeczy się też działo podczas naszych podróży. Pamiętam, jak na przykład będąc w Bolonii czekałyśmy na jakiś nocny autobus do 2:00 w nocy, bo wiadomo, jak najtaniej. Kto by płacił 10 euro więcej <laughs> za autobus o jakiejś normalniejszej porze. A tak to przy okazji możesz zaoszczędzić jeszcze na noclegu, bo masz nocleg i dojazd w jednym. Główka pracuje. Poza tym, im bardziej podróż jest niewygodna, im jest tańsza, tym jest lepsza. I said what I said. No i czekałyśmy wtedy do późna na takim głównym placu w Bolonii. Budynki były bardzo ładnie podświetlone, jakiś gościu grał na gitarze i śpiewał włoskie piosenki, także był mega klimacik. I robiłyśmy sobie zdjęcia aparatem, aż słyszymy, jak ktoś po angielsku się nas pyta, czy chcemy, żeby zrobili nam zdjęcie. A my takie, nie, nie, spoko, coś tam nie trzeba. No i idą dalej. To było dwóch chłopaków, mniej więcej w naszym wieku. Poszli dalej, aż w końcu zawracają i się pytają, czy my możemy im zrobić zdjęcie. Mamy takie, że jasne, czemu nie? Chwilę gadamy i spytali się nas, skąd jesteśmy, no to my, że z Polski. I oni zaczęli mówić jakieś przypadkowe słowa po polsku, jakieś wulgaryzmy polskie i tak dalej. No i najpierw myślałam, że po prostu znają kilka słów po polsku czy coś i okazało się, że to są Polacy. <laughs> Jakoś w ogóle nie sądziłam, że to mogliby być Polacy. Jakoś niewyraźnie mówili. Także chwilę sobie pogadaliśmy i dowiedziałam się, że pracują w firmie zajmującej się oświetleniami i podobno robili oświetlenie na weselu Friza. Nie wiem, to nie jest sprawdzone info, ale nie widzę powodu, dlaczego mieliby mnie okłamać. Na zawsze, mam nadzieję, zapamiętam przesiadywanie na moim balkonie z moją koleżanką w nocy i nasze głębokie rozmowy i nasze płytkie rozmowy. W ogóle raz było trzęsienie ziemi. Dosłownie tak lekko zadrżał cały budynek. I się dowiedziałam dzień później od właściciela, że to było faktycznie trzęsienie ziemi. W sensie to bardzo lekkie to było, na nic nie wpłynęło, ale czuć było wibrację po prostu. Także mogę mówić, że przeżyłam trzęsienie ziemi. A najlepsze jest to, że w tamtym momencie ja nawet nie wiedziałam, że to jest trzęsienie ziemi. W sensie nie wiem nawet, czy mogę używać takiego określenia, czy to nie jest umniejszające określenie innym trzęsieniom ziemi, które są poważne i pozbawiają ludzi na przykład miejsc, w których mieszkają, ale no w sensie chyba tak to się nazywa. Ale było to w małym stopniu, od razu mówię. I nawet w tamtym momencie ja po prostu nie wiedziałam, co się wydarzyło. I akurat wtedy byłyśmy na balkonie i szczerze ja nie wiem, myślałam, że jakiś samolot przeleciał, czy coś w tym stylu, bo to był taki dziwny dźwięk, ale faktycznie też zadrżał cały ten balkon, ale jakoś tak, no dziwne, dziwne to było bardzo.
Zapamiętam nowe relacje, które tu stworzyłam, miejsca, które zobaczyłam. Ciężko to nawet opisać, ale ja bym chciała zapamiętać wszystko, co tutaj się działo i wiem, że to jest niemożliwe. Uważam, że świetnie korzystałam z tego czasu, żyłam bardzo dużo, bardzo intensywnie. Wydaje mi się, że będę wspominać ten czas jako jakiś sen. To wszystko było tak odmienne od mojej zwykłej, codziennej rzeczywistości do tej pory. W sensie oczywiście były lepsze i gorsze momenty, jak zawsze. Nigdy nie jest tylko kolorowo. Ja po prostu będę to tak wspominać, myślę. Możliwe, że będę gloryfikować ten czas, ale z pełną świadomością mogę powiedzieć to, że był to czas, w którym naprawdę bardzo dużo się śmiałam. I jeden z niewielu okresów w moim życiu, w którym czuję, że więcej żyłam niż byłam w swojej głowie. To jest jakiś taki dziwny wycinek z mojego życia. Ja nawet nie wiem dokładnie, co tutaj się działo. Po prostu jadłam pizzę, spałam do 11, coś tam chodziłam na zajęcia, ale szczerze nie za dużo. Trochę się uczyłam, zaliczyłam te egzaminy, poznawałam ciągle nowe osoby i ciągle zwiedzałam nowe miejsca. I to jest w mojej głowie tak inne od dorosłego i poważnego życia, które zawsze myślałam, że już w tym wieku będę prowadzić, ale co, nie prowadzę. I jestem wdzięczna za to. Jestem wdzięczna za to, że mogłam tego doświadczyć i za każde doświadczenie, lepsze i gorsze. Już popadam w melancholię, jak sobie myślę o tym, że za 3 tygodnie mnie tu nie będzie. Ale jednocześnie też się cieszę z powrotu. Także dużo różnych emocji w związku z tym. Dziękuję za oglądanie i widzimy się niedługo. Chociaż nie wiem, czy niedługo. Z moją regularnością szczerze nie wiem, czy mogę tak powiedzieć, że niedługo. Widzimy się kiedyś.